Cześć kochani! Dzisiaj przeniesiemy się do świata mitycznych hinduskich bogów. A przeniesiemy się tam za sprawą pierwszego tomu Kronik Pandawów, czyli Aru Shah i koniec czasu autorstwa Roshani Chokshi. Historia opowiada o dziewczynce o imieniu Aru, która ma dość sporą tendencję do naciągania prawdy. Aru bardzo często kłamie, czy to odnośnie jakiejś podróży, czy to odnośnie jej matki, czy to ogólnie jej życia. Tylko po to, aby przypodobać się reszcie klasy. Odkąd pamięta, Aru wraz z matką całe życie mieszkała w Muzeum Starożytnej Sztuki i Kultury Indyjskiej. Pewnego dnia Aru ponownie kłamie swoim przyjaciołom, znajomym z klasy, że wraz z mamą wyjeżdża na wakacje do Francji. Co się okazuje, że tak naprawdę całe wakacje ma spędzić w muzeum i znajomi udowadniają jej kłamstwo, ponieważ nachodzą ją właśnie w tym muzeum i żeby udowodnić, że choć raz nie kłamała, musiała zapalić starożytną lampę, która była... Oczywiście Aru się wzbraniała przed zapaleniem, ponieważ jej matka cały czas jej tłumaczyła, że jeżeli ktokolwiek zapali tą lampę, to sprowadzi koniec świata. Dlatego Aru, chcąc udowodnić, że lampa Baraty jest przeklęta, postanowiła ją zapalić choć na moment. No i oczywiście uwolniła pradawne zło. Tym starożytnym złem okazuje się starożytny demon imieniem Śpiący, który pragnie obudzić Pana Zniszczenia. Więc już widzicie, że to nie były żarty z tym końcem świata. Po przebudzeniu Śpiącego tylko Aru nie została zaklęta w czasie i teraz ona musi uratować zarówno swoją mamę, swoich kolegów z klasy i cały świat. Jedynym sposobem, żeby pokonać Śpiącego, jest odnaleźć legendarnych braci Pandawów i wkroczyć do Królestwa Śmierci. I sprostać starożytnym hinduskim bogom. Jak widzicie, historia bardzo przypomina Percy'ego Jacksona, chociażby z tym uratowaniem świata. I nie bez przyczyny. Aru Shah i koniec czasu jest pierwszą książką z serii Rick Riordan przedstawia, która została wydana w Polsce właśnie pod y, oryginalnym patronatem Ricka Riordana. Nawet na wstępie y, mamy przedmowę Ricka Riordana, którą wam właśnie przeczytam. Aru Shah wymiata. Czytaliście kiedykolwiek książkę i myśleliście, och, szkoda, że ja tego nie napisałem? Dla mnie Aru Shah i koniec czasu to jedna z takich powieści. Ma wszystko, co lubię. Humor, akcje, świetne postacie i oczywiście cudowną mitologię.
Ale ja nie mógłbym napisać tego tekstu. Po prostu brakuje mi doświadczenia i wiedzy kogoś, kto zna to od podszewki, żeby się zająć ogromnym, niezwykłym światem mitologii hinduskiej, a tym bardziej, żeby ten temat uczynić zabawnym i przyjaznym dla czytelnika. Na szczęście dla nas wszystkich Roshani Chokshi umie to wszystko. Jeśli nie znacie mitologii hinduskiej, czeka Was niespodzianka. Myślicie, że Zeus, Ares i Apollo są dziwaczni? Zaczekajcie, aż spotkacie Hanumana i Urwasi. Uważaliście, że orkan to fajna broń? Zobaczcie, co może król... Yy... Zobaczcie, co może któraś z boskich astr. Maczugi, miecze, łuki i sieci utkane z błyskawic. Do wyboru, do koloru. Będą Wam potrzebne. Meduza wydała Wam się straszna? To nic w porównaniu z naginiami i rakszasami. Aru Shah, nieco irytująca i bystra nastolatka z Atlanty, zaraz padnie w sam środek tego szaleństwa, a jej przygody sprawią, że eksplodują Wam mózgi w najlepszym znaczeniu tego słowa. Jeśli już wiecie coś o mitologii hinduskiej, będzie to najzabawniejsze spotkanie, jakie możecie sobie wyobrazić. Natraficie na mnóstwo swoich ulubieńców, bogów, demonów, potworów, czarnych charakterów i bohaterów. Wzniesiecie się do nieba i zejdziecie do Królestwa Śmierci. I nieważne, ile z tych mitów już znacie, założę się o paczkę cukierków, że dowiecie się czegoś nowego. Macie wrażenie, że jestem podekscytowany, dzieląc się z Wami tą książką? Owszem, jestem bardzo podekscytowany. Na co więc czekamy? Aru Shah siedzi w Muzeum Starożytnej Sztuki i Kultury Indyjskiej, gdzie pracuje jej mama. Zaczęła się właśnie przerwa jesienna, a Aru jest absolutnie przekonana, że to będzie nudny dzień. Aha, bardzo się myli. Rick Riordan. Także jak widzicie, sam autor Percy'ego Jacksona jest niezwykle zachwycony tą książką. Naprawdę przedstawia bardzo bogatą kulturę indyjską, jeżeli chodzi o mitologię. Ja czytając tą książkę dowiedziałam się bardzo dużo na temat bogów. Największym plusem tej książki jest również słowniczek, który wyjaśnia bardzo dużo pojęć, wyjaśnia, kim jest dany Bóg. I tutaj mamy też przedmowę Roshani Chokshi w tym słowniczku. Heja! Chciałabym zaznaczyć na wstępie do tego słowniczka, że nie jest on ani wyczerpujący, ani dogłębny, jeśli chodzi o mitologiczne niuanse. Indie są ogromne, a mity i legendy mają różne wersje w zależności od regionu. To, co czytacie, jest zaledwie ułamkiem tego, co ja rozumiem z opowieści, które im przekazywano i badań, które prowadziłam. Fantastyczną rzeczą, jeśli chodzi o mitologię, jest to, że jej ramiona są dość szerokie, by objąć wiele tradycji z różnych regionów. Mam nadzieję, że ten słowniczek będzie stanowić kontekst świata Aru i Mini, a może zachęci Was do własnych poszukiwań. Tu mamy takich, takie słowa jak na przykład Aświnowie, czyli Nasatya i Dasrath, bliźniacy bogowie jeźdźcy, e, właśnie Bollywood e, chociażby, czyli indyjską wersję Hollywood, jeżeli ktoś kiedykolwiek widział jakiś film hinduski, wie o, wie o czym mówię. E, mamy takich e, najsłynniejszy bóg, czyli Ganesha, e, czyli ten bóg słoń ze słonią głową. Hmm. Mamy tutaj Shivę, mamy Hanumana. Także ten słowniczek jest naprawdę świetny.
Chciałabym przeczytać jedno słowo, tylko nie wiem, czy je teraz znajdę, które oznacza konia. Chyba nie znajdę teraz tego. O, znalazłam. Ja Wam tu wkleję, jak wygląda zapis tego słowa i oznacza on siedmiogłowego latającego konia stworzonego podczas ubijania oceanu mleka, król koni Wahana Indry. Co tam smok? Ja chcę takiego rumaka, dopisek od Roshani Chokshi. Spróbuję Wam przeczytać to słowo. Możecie się ze mnie śmiać, bo ja sama będę się śmiała z tego, jak uda mi się to przeczytać. I to słowo brzmi tak. Ućciaj śrawas. Także czytając ten słowniczek po skończeniu całej powieści, miałam takie, okej, przed poznaniem mitologii hinduskiej miałam wrażenie, że najtrudniejsze słowa są w mitologii japońskiej i po prostu i nie myślałam, że cokolwiek to przebije, ale naprawdę to przebiło wszystko. Co do bohaterów, Aru Shah jest taką typową dziewczynką, która próbuje się przypodobać reszcie grupy swoim kłamstwem, często też wpada w kłopoty, tak jak w przypadku zapalenia lampy Baraty. Poznajemy dość interesującego gołębia o imieniu Bu, który przewodzi tak jakby Aru podczas jej misji, podczas jej podróży. Poznajemy również Mini, czyli jakby siostrę duszy Aru. I podobnie jak w przypadku Percy'ego Jacksona, gdzie tam poznawaliśmy Boga Rodzica, tutaj poznajemy tak jakby mm, Boga przodka Aru, ponieważ y, okazuje się, że Aru wywodzi się z linii Pandawów i właśnie dzięki temu ma szansę pokonać śpiącego. Tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, czy jej się to uda, ponieważ tutaj dopiero poznajemy ten cały świat, tą główną misję Aru i staramy się jakoś przyswoić te wszystkie informacje na temat mitologii hinduskiej. Sama akcja jest naprawdę bardzo wartka, bardzo szybko się to czyta. Naprawdę bardzo przyjemna lektura. Duże brawa dla tłumacza, czyli Agnieszki Fulińskiej, która jest tłumaczem Ricka Riordana. I bardzo szanuję ją za tą pracę, bo naprawdę zagłębianie się w te wszystkie mitologie, żeby w jakiś sposób przyswoić ją polskim czytelnikom, w naprawdę bardzo przystępny sposób, to naprawdę dużo roboty i naprawdę pani Agnieszka Fulińska wykonała kawał świetnej roboty. Nie widziałam żadnych takich trudności w czytaniu, szczególnie że to jest książka skierowana dla młodszego czytelnika, więc język też musi być bardziej dostosowany do nich. Nie zauważyłam takich większych trudności dla mnie jako dorosłego czytelnika, to tym bardziej dla dziecka będzie to świetna zabawa. Wraz z Aru odkrywamy przeróżne miejsca, zarówno te mitologiczne, jak i te prawdziwe. Dlatego jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z mitologią hinduską, to zdecydowanie polecam sięgnąć po Aru Shah i koniec czasu. To jest naprawdę tak przystępny sposób przekazania tej mitologii, jak Percy Jackson przekazujący mitologię grecką. Tak tutaj mamy mitologię hinduską na najwyższym poziomie, więc zdecydowanie polecam. Równocześnie daję tej książce dziewięć i pół gwiazdki. Tak jak już mówiłam, zachwyciły mnie bohaterowie, zachwyciła mnie fabuła i oczywiście zachwyciła mnie mitologia hinduska. Na pewno sięgnę po kolejne trzy tomy, które zostały wydane w Polsce. I tom, który został ostatnio zapowiedziany jako tom piąty, czyli kończący całą serię. Na pewno spodobają Wam się bohaterowie. Na pewno polubicie Mini, bo uważam, że Mini jest najlepszą postacią. Na pewno polubicie Aru. Na pewno w niej znajdziecie jakiś fragment siebie, ponieważ, no, przyznajmy się, kto nigdy w życiu nie skłamał, żeby komuś się przypodobać. Albo ogólnie nie skłamał. Ale również polubicie gołębia Bu, który żyje w swoim świecie, dosłownie, ale jest wiernym towarzyszem podróży. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Możecie mi napisać w komentarzu, czy czytaliście Aru Shah i koniec czasu. Jeśli tak, to jaką macie opinię na temat tej książki? Jeśli nie, to czym planujecie przeczytać? Możecie mi napisać, jaki jest Wasz ulubiony bóg z mitologii hinduskiej. Chętnie się dowiem. Moim zdecydowanie jest Ganesha, także chętnie poznam Waszych boskich ulubieńców. Tymczasem zapraszam Was na moje media społecznościowe, na fanpage na Facebooku, na profil na Instagramie. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robiliście, do kliknięcia dzwoneczka na dole ekranu, aby być na bieżąco z moimi materiałami. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!